Dawno nie było tej serii na kanale, a że ja się poczułem troszkę lepiej, no to stwierdziłem, że sobie wrócę do tej serii, bo akurat mam chęci. Chodzi o tą moją pradawną serię czytania komentarzy z nie, z, z nie swoich filmów. <laughs> Idiotyczny pomysł, ale kreatywny, trzeba to przyznać. Więc dzisiaj będziemy yy, tego czytać komentarze spod filmu kanału Moja reakcja na. Chyba moja opinia o tym gościu. Szczerze powiem tak. Teraz już wiem, co Kropka miała na myśli, mówiąc, że są kanały, w które dosłownie powtarzają słowo w słowo, co jest w danym filmie. I już ją rozumiem, więc to jest mniej więcej taki typ. Coś się dzieje, on to opisuje. To nawet nie jest reakcja, tylko dosłownie opisywanie, ale nieważne. Yy, czytanko. <laughs> Mamy taką minę, proszę bardzo. Typ, któremu kupiłem nuggetsy, będzie miał yy, roboty trochę. Fajna zabawa. Nie no, zajebista. Nie skac mega piosenka z ją cały dzień.
Plas. Slucham. Chyba nie wiesz, to dobra muzyka.
Buźka zauroczenia, buźka śmiechu, buźka y, ten, emotka serduszka. Bu Uwielbiam cię, Paweł! I jeszcze dwie spacje są pomiędzy.
Paweł.
Na początku był podobny do tego jednego X D upośledzone. Spokojnie widziałem cały odcinek na YouTube. Nie no, zajebiście. Skibidi dub, dub, dub. Skibidi jest, jest, jest. Kibel, kibel, kibel. Skibidi toilet. Bardzo wnosi ten komentarz do sprawy wszystko. Serduszko, serduszko i płacząca buźka. Zostawili ci tylko trzy subskrypcje. Co? <laughs> Fajnie to właśnie. O, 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 i on już tu był, on tu k***a, będzie łaził w tej we w te i szukał najbardziej dorodnych komentarzy. Paweł, Paweł. Kamery na mnie zaczyna wygrywać. Teraz jest T V N, a zgadnij toilet się boja ją go i teraz wygrywają kamery menu. Zobaczyłabym.
Cesny. Cały film.
Czemu tak mało komentarzy?
No.
Przewidziało albo na serio miało mało komentarzy. Ja pierdolę. <laughs> Jakie to jest chuj głupie. Ten SpongeBob mnie idealnie pasuje. Q, W, Q, Q, W, Q, P, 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 sześć serduszek.
Ale dramat. X D.
Duże O, O. Buźka spocona, buźka, spocona, buźka. W chuj spoconych buziek, śmiejące się buźki i, i sześć serduszek.
A T.
Yy, ja...
Ja mam osiem lat.
Kogo to kurwa obchodzi, że on nie jest pe... Ja jestem o rok starsza, nie hejt. osiem lat, w chuj serduszek. X D. I to takie upośledzone, i to bardziej upośledzone. No ale w sumie Związek Radziecki, <laughs> to co się spodziewać. No dobra, taki krótki film, taki na dopełnienie. Mam nadzieję, że wam się podobał. Co kurwa chcesz? A.
Ten, ten film, mam nadzieję, że wam się taki krótki film do, dodający do mojego kontentu ch**a nic tak naprawdę i... Um, nere. Nie, dobra, to było żenujące. <laughs> Dlaczego ja się zmieniam w takie cringy?